Cześć ludzie kochane. Jest strasznie pochmurno, jest ciemno, ale nagram film, bo nie wiem, kiedy się doczekam światła. Słuchajcie, dlaczego ja to nagrywam? Bo ktoś zapytał, jak ja robię miniaturki do filmów. No od 2 dni inne miniaturki wstawiam, takie niestandardowe. A więc tak, już wam mówię. Jestem partnerem YouTube'a i dostałem takie właśnie udogodnienia, że mogę błyskawicznie wgrywać filmy, mogę długie filmy wgrywać i mogę wklejać niestandardowe miniaturki. Z samego początku ja nie wiedziałem, o co chodzi te niestandardowe miniaturki. I przedwczoraj mówię, a zobaczę, o co to w ogóle chodzi. Kliknąłem i to jest tak, że mogę sobie wybrać jakieś swoje tam z albumu zdjęcia jako miniaturkę ustawić. Tylko jest zaznaczone, to jest w regulaminie, to nie mogą być tam miniaturki pornograficzne, miniaturki o przemocy i zdaje się reklamy czegoś, żeby to miało ręce i nogi i staram się właśnie takie wklejać. A skąd ja to biorę? To w 2009 roku dostałem z Kanady kilka takich zdjęć. Dzisiaj też postaram się tego miniaturkę ustawić, która jest od kanadyjska konna policja królewska. Dlaczego ja to dostałem w 2009 roku? W ogóle ja od 2008 jestem, mam komputer i uczę się i robię. I właśnie w 2008 roku, już w marcu, zacząłem pomagać w poszukiwaniu ludzi zaginionych i dołączyłem się do Amber Alert, to jest kanadyjska grupa poszukiwawcza. Pierw była kanadyjska, teraz ona jest światowa grupa poszukiwawcza ludzi zaginionych. I dostałem od nich logo i Z Kanady pani Renia porobiła mi troszkę zdjęć i wesołych, i normalnych, i te zdjęcia właśnie wklejam jako miniaturki. A Fundacja Amber Alert, to Amber to jest imię dziewczynki, która zaginęła w Kanadzie. I właśnie tak powstała ta grupa. I tak jak u nas, do czego ja też staram się dołożyć swoje 3 grosze, ma powstać fundacja Child Alert. Zaginione dziecko tam. I to, jeżeli dziecko będzie zgłoszone, to moment będą zdjęcia wyświetlane na lotniskach, na dworcach, na billboardach, przy drogach, wszędzie, gdzie tylko to jest możliwe. Wtedy, tak jak to w Kanadzie powstało, i taksówkarze, i roznosiciele pizzy, i śmieciarze, i wszyscy ludzie będą wiedzieli, kogo szukać. I mam nadzieję, że powstanie w Polsce taka grupa Child Alert. I te właśnie mam troszkę, nie dużo, ale troszkę mam tych zdjęć i zależy od tematu, będę starał się wklejać jako miniaturki. I teraz jeszcze wam powiem, jak zostałem partnerem YouTube. No to najpierw takie na moim kanale, dobrze mówię, były takimi cienkimi literkami napisane partner YouTube. Później jak zacząłem nagrywać więcej filmów, tam to też zależy od działalności na YouTubie. To już później te cienkie literki zmieniły się na tłusty druk. Partner YouTube. A teraz mam tłuste, grube, niebieskie literki. Także mam kilka możliwości, tak jak mówię, tak jak dodać błyskawiczny film, czy nie standard. Aha, a jak poznałem panią Renię, tą z Kanady, która mi przesłała zdjęcie, jeszcze w 2008, 2009, 2010 roku ja byłem, że tak powiem, działaczem na naszej klasie. Tam właśnie pomagałem szukać ludzi zaginionych Pomagałem organizować zbiórki krwi, szpików do przeszczepów, czy narządów. Coś tam się działo. Teraz już od dawna nie jestem na naszej klasie. Teraz na Facebooku jestem i mam swoje portale, o których już wam mówiłem. A i tak właśnie przynajmniej już. Dobra, żebym was nie zanudził. I właśnie czasami wasze pytania dają mi pomysł do nagrania filmu i do opowiedzenia, jak to w zasadzie jest. Dobra, to na razie tyle. Trzymcie się i udanego dnia wam życzę. Cześć.